Cześć wszystkim, chciałem Wam pokazać w tym odcinku kwest-, poruszyć właściwie kwestię driverów i zasilania, zasilania diod power L E D. Bardzo dużo mam zapytań właśnie, jak zasilić diody, jak podzielić, czy można kilka, zrobić kilka rzędów L E D-ów z jednego drivera. Postaram się na te pytania odpowiedzieć. Zacznijmy może od początku. Na, na rynku, tam gdzieś tam na Allegro czy jakichś innych aukcjach można kupić bez problemu trzy rodzaje driverów. Nie mówię już o tych większych, bo jeżeli ktoś opanuje obsługę tych trzech, powiedzmy najmniejszych, to, to spokojnie będzie mógł to stosować dalej. Zaś, zaś, drivery trzysta pięćdziesiąt miliamperów, albo w zależności jak tam pisze, czasami trzysta, potem siedemset miliamperów, czasami pisze sześćset pięćdziesiąt lub sześćset oraz tysiąc, tysiąc pięćdziesiąt lub y, tysiąc miliamperów, czyli jeden amper. I teraz y, jak wygląda kwestia zasilania? Tu mam takie rysunki poglądowe. Zacznijmy od y, L E D-ów jednowatowych. Ja się skupię na trzech rodzajach. Białe, niebieskie i czerwone, bo to są L E D-y, które praktycznie tylko używa się w, w akwarystyce. Innych, no, inne można dać ewentualnie dla, dla jakiegoś tam zabawy czy coś, ale to są generalnie, to jest generalnie światło przeznaczone dla roślin. Zacznijmy od pierwszego drivera trzysta pięćdziesiąt miliamperów. Jeżeli mamy driver trzysta pięćdziesiąt miliamperów, tu mamy wejście zasilania, tutaj mamy wyjście. Plus minus. W przypadku takich L E D-ów jednowatowych i drivera trzysta pięćdziesiąt miliamperów nie ma znaczenia, jak podepniemy L E D-y. Czy będzie to na przykład, czy to będą, użyję powiedzmy trzech L E D-ów, czy to będą trzy diody w jednym szeregu z jednego koloru, czy na przykład chcemy sobie zrobić kolor mieszany, czyli na przykład zrobimy coś, coś w ten sposób. Nie ma to żadnego znaczenia. Driver dostarcza trzysta pięćdziesiąt miliamperów, te diody są jednowatowe, potrzebują trzysta pięćdziesiąt miliamperów i ten driver po prostu tak dopasowuje napięcie wyjściowe, żeby wszystkie te L E D-y dostały, dostały to te, te, te swoje trzysta pięćdziesiąt miliamperów, czyli yy, tyle, ile powinny dostać. Właściwie tyle, na, na tyle, na ile zaprogramowany jest yy, driver. Bo można zrobić na przykład rzecz taką, że można dać na przykład zamiast diody jednowatowej można wsadzić diodę trzywatową i ta dioda nie dostanie siedemset miliamperów, tylko dostanie tyle, ile jest napisane na driverze. Yy, ostatnio testowałem yy, porównanie, bo tak też się pojawiła taka, taka kwestia zasilanie Yy, dioda jednowatowa kontra trzywatowa podłączone do drivera takiego. I muszę przyznać, że tak, jeśli chodzi o temperaturę, jest jedna i druga, i druga dioda mają praktycznie taką samą temperaturę osiągały. Natomiast yy, dioda jednowatowa świeci mocniej. Może kiedyś, jak uda mi się dostać diodę pięciowatową białą, sprawdzę, czy sprawdzę, jak ta dioda świeci, zobaczymy. No może, może się wtedy okazać, że, na, że dioda pięciowatowa będzie się mniej grzała, a będzie świeciła dużo lepiej niż na przykład jednowatowa. Wtedy będzie to, powiedzmy, że opłacalne, no bo kwestia tam kosztowa, no to troszkę wiadomo, że to cena pójdzie w górę, jeśli chodzi o, o, o zakup L E D-ów, prawda? Dobrze, wróćmy teraz do dalszej części. Tak jak napisałem, znaczy właściwie powiedziałem, driver trzysta pięćdziesiąt miliamperów, diody jednowatowe lub inne, nie ma problemu. Podłączamy po prostu tak jak leci w szeregu i dopóki nie przekroczymy maksymalnej yy, wartości wat, która jest napisana tu na, na tym, na driverze czy tam volt, to nie ma problemu. Generalnie jest tak, diody trzywatowe biorą około od trzy przecinek dwa do trzy przecinek siedem wolta, to jest różnie w zależności od, od producenta. Diody czerwone bodajże dwa przecinek dwa do dwa i pół, diody niebieskie mniej więcej tyle samo co, co diody białe. Czyli powiedzmy tak, tu mamy załatwione już, mamy załatwione diody jednowatowe i driver ten najsłabszy. Natomiast jeżeli byśmy chcieli na jednym driverze podpiąć na przykład dwie sekcje albo trzy sekcje, to możemy to zrobić na przykład w ten sposób. Przy driverze siedemset miliamperów, no może z tej strony, yy, możemy zrobić tak, albo można zrobić tak jak po, poprzednio było. Szereg na przykład z diod takich na przykład, czy tam na przykład czy, czy białych, czy mieszanych, tak jak w przypadku LEDów jednowatowych. Natomiast można zrobić też coś innego. Od, odłożę diody trzywatowe. Wiadomo tak, ten driver daje siedemset miliamperów. Ten, ta dioda potrzebuje trzysta pięćdziesiąt miliamperów. Pod, podłączając ją w ten sposób, tylko w jednym szeregu, czyli na przykład tak jak jest tutaj, teraz. Bardzo szybko te diody spalimy, przez chwilę poświecą się bardzo mocno, a po paru sekundach wezmą się po prostu i spalą. No dostaną zamiast trzysta pięćdziesiąt dostaną, że tak powiem, dodatkową moc w postaci dodatkowych trzystu pięćdziesięciu miliamperów. No, będzie to za dużo dla nich, zaczną się grzać i praktycznie no, po paru sekundach diody będą do wyrzucenia. Jak to, jak to zrobić? To jest podłączone wszystko szeregowo. Możemy podpiąć takie diody równolegle, czyli robimy zamiast jednego szeregu, podpinamy dwa jednakowe szeregi.
Czyli na przykład w ten sposób. I w tym momencie napięcie wyjściowe, które jest, znaczy, przepraszam, natężenie wyjściowe, te siedemset miliamperów wychodząc, zostaje podzielone automatycznie na dwa szeregi po trzysta pięćdziesiąt miliamperów. I dzięki temu możemy na przykład na zasilaczu, który pisze, na, na którym jest napisane powiedzmy dziesięć razy trzy waty, możemy podpiąć na przykład dwadzieścia LEDów jednowatowych w dwóch rzędach po dziesięć sztuk. O czym trzeba pamiętać? Ostatnio też miałem taki przypadek. Jeden, jedna z osób na Facebooku dostała drivery też siedemset miliamperów. Pod, podłączył, podłączył diody w, w dwóch szeregach i jedne świeciły mocniej, drugie słabiej. Dlaczego? Bo zrobił coś takiego. W jednym szeregu były powiedzmy trzy białe, no może, może dwie, bo trzecie, trzecie nie będzie widać. W jednej szeregu były dwie białe, natomiast w drugim szeregu była biała i czerwona. Jaka jest różnica? Y, tutaj mamy, powiedzmy, zaokrąglimy sobie trzy i pół, trzy i pół, trzy i pół i dwa i pół wolta. Tu mamy siedem woltów, tu mamy sześć. W przypadku tak małej ilości LEDów jeden volt robi, to robi się około kilkunastu procent, kilkunastu procent mniej tutaj, znaczy większe zapotrzebowanie prądu o kilkanaście procent w tym miejscu, w, w tym szeregu niż w tym. I czym to skutkuje? Driver na początku próbkuje driver na początku próbkuje prąd i dostarcza do jednego, drugiego po trzysta pięćdziesiąt miliamperów i stopniowo podnosi napięcie. Kiedy uzna, że te, że te diody dostaną już trzysta pięćdziesiąt miliamperów, bo te diody dostaną szybciej trzysta pięćdziesiąt miliamperów, on w tym momencie odcina yy, jakby podnoszenie napięcia i wygląda to tak, że te diody dostają swoje sześć woltów i te diody też, które są tutaj, dostają sześć woltów. Więc o czym należy pamiętać? Robiąc kilka, robiąc, łącząc diody w szeregi i podłączając je, te szeregi są równolegle, należy pamiętać o tym, żeby były to szeregi jednakowe, czyli na przykład w ten sposób. Nie będzie w tym momencie różnicy, jeśli chodzi o świecenie LEDów. Dlatego ja tak powiem szczerze, że jestem średnim zwolennikiem podłączania takiego, e, podłączania LEDów w ten sposób. Wolę e, stosować zasadę jeden szereg, jeden driver.
Jest to troszeczkę no, bardziej czasami męczące, bo trzeba się troszeczkę więcej nalutować, natomiast no, nie ma potem takich problemów, że jakaś leda się spali, damy jakąś inną i potem nagle coś, coś, coś świeci, coś świeci bardziej, coś świeci słabiej. Yy, oczywiście no wiadomo, że przy, przy większych szeregach, na przykład przy ilości dziesięć piętnaście LEDów na szereg, no te różnice tam jeden wolt to w lewo czy w prawo nie robi to aż tak du- dużego, e, dużego znaczenia. Natomiast problem, problem robi się przy małych jakichś takich driverkach jedno-trzy watowych, e, które bez problemu można, można kupić na, na, na aukcjach, czy na przykład tych małych driverach P W M, które na przykład dają, e, które na przykład zasilamy z dwunastu wolt, a które na wyjściu na przykład mają o dziesięć volt, o dwa, o dwa wolty mniej, więc jeżeli zasilamy dwanaście wolt, dostają na przykład dziesięć, no to maksymalnie możemy podpiąć w tym momencie powiedzmy, że trzy diody białe. No trzy diody białe, a trzy diody czerwone, no to jest różnica trzech woltów, czyli około trzydzieści procent, więc to jest już naprawdę bardzo dużo. Yy, a tak wracając do tego, to jest podłączenie, yy, podłączenie przy siedmiuset miliamperach. To na przykład weźmiemy teraz driver tysiąc pięćdziesiąt miliamperów i, i analogicznie możemy podpiąć na przykład w ten sposób. Podłączamy trzeci szereg i w tym momencie, w tym momencie mamy... A, kurczę, nie będzie go widać. Momencik. O, wygląda to w ten sposób. I w tym momencie prąd wychodzi tysiąc pięćdziesiąt miliamperów wychodzi stąd i mamy trzysta pięćdziesiąt miliamperów, trzysta pięćdziesiąt miliamperów i trzysta pięćdziesiąt miliamperów. Sumując to, daje nam to te tysiąc pięćdziesiąt, które potrzebujemy. W takich, takich szeregach, no, teoretycznie można mm, jakieś tam inne diody wstawiać, na przykład zamiast tego trzy watową, ale no, tak jak mówię, no nie polecam, lepiej, lepiej już stosujmy zasadę taką, że jeżeli już dzielimy, yy, dzielimy te natężenie, ten amperaż wyjściowy na kilka sekcji, tam kilka, kilka szeregów, to żeby te szeregi po prostu były jednakowe. Oszczędzi nam to wiele problemów i no, będzie to wyglądało troszeczkę bardziej estetycznie. Mam nadzieję, że y, troszeczkę Wam przybliżyłem, y, że trochę Wam to przybliżyłem. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, no to piszcie na, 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 na YouTubie czy na Facebooku. Postaram się na te pytania wszystkie odpowiedzieć. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do subskrypcji kanału.